Dzień dobry, nazywam się Tomasz Janas. Jesteśmy w Niemczynie przed obiektem nowej obory. Nagrywaliśmy tutaj film we wrześniu. Wtedy można było zobaczyć tylko fundamenty, teraz ona już jest na ukończeniu, została do, do zrobienia tylko jeszcze elewacja i uruchomienie sprzętu w środku, posprzątanie i można wprowadzać zwierzęta. Na chwilę obecną stoimy na miejscu, praktycznie na budowie nowej obory wolnostanowiskowej na dwieście dziesięć D J P. Będzie wyposażona w roboty udojowe firmy DeLaval, roboty do podgarniania na stole paszowym i roboty do sprzątania rusztu. Plan budowy w mojej głowie już się kłębił od dawna, bardzo dawna, ponieważ prowadzimy gospodarstwo mleczne, jak już wcześniej wspominałem. Budynki już są wyeksploatowane, stare, za ciasne, brak komfortu dla zwierząt. Tutaj na pewno będzie dużo lepszy komfort, dużo lepsza możliwość zwiększenia wydajności od tych naszych zwierząt. No i to było moim takim największym marzeniem, postawić taki elegancki, ładny budynek, który jest w planach, który się, plany się realizują. Poprawić no, no komfort zwierząt i coś pokazać, zostawić w świe-, w światu po mnie, że, że to ja od początku do końca razem z projektantami, to takie moje dziecko, które wymyśliłem i chcę dopiąć to do końca, żeby to się ładnie wybudowało i zaistniało. Przy okazji później Państwu zaprezentować, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko działa.
Jeżdżąc po różnych gospodarstwach, oglądając różne systemy, uznałem, że akurat system wolnego ruchu jest naj, najlepszy dla zwierząt. Niekoniecznie dla hodowcy, ale dla zwierząt jest najlepszy. Wtedy one mogą chodzić, żyć sobie naturalnie w tej oborze, tak jak, jak, jak sobie żyją na wolności. Nie ograniczam żadne bramki, żadne, żadne pozwolenia przechodzenia przez różne bramki, po, pozwolenia na kiedy mają jeść, kiedy mają się doić, wchodzą sobie wtedy, kiedy chcą. Łatwiej można zobaczyć różne ich dolegliwości, kiedy wtedy można szybciej zareagować na, na, na różne niestrawności lub inne choroby. Na dzień dzisiejszy wszystkiego bydła mamy około stu pięćdziesięciu sztuk, w tym krów sześćdziesiąt. Wiadomo, zasiedlając ten obiekt będziemy musieli dokupić jeszcze jakieś jałówki, żeby te roboty były wykorzystywane w stu procentach. Głównym, głównymi urządzeniami, no to, które będą służyły nam do doju, są dwa roboty udojowe firmy DeLaval V M S trzysta dziesięć. Do tego są jeszcze dwa roboty, jeden do podgarniania stołu paszowego, drugi do czyszczenia rusztu. Roboty będą pracowały w systemie wolnego ruchu, czyli krowy nie będą ograniczone żadnymi bramkami, tylko będą chodziły sobie tam, gdzie chcą, jak chcą. Będą wchodziły wtedy, kiedy będą miały ochotę na dój do tego robota. Priorytetem chyba było to, że coraz trudniej o pracowników do obsługi zwierząt i, i gdzieś te roboty zastępują tego człowieka w różnych pracach, więc, więc to było bardziej chyba, to było największym priorytetem. No później to wiadomo, że wolny czas dla, dla siebie, dla rodziny. Ogólnie wydaje mi się, że tendencja jest taka, że rodzinne gospodarstwa nie mają odwrotu. Jeżeli chcą produkować mleko, to nie ma odwrotu, muszą, są skazani raczej na roboty, a duże gospodarstwa, wydaje mi się, że też tam automatyzacja doju też nastąpi. Będziemy musieli wstawić więcej robotów, ewentualnie hale, hale udojowe, hale karuzelowe też można wyposażyć w ramię do zakładania czy, czy doju, więc wydaje mi się, że to prędzej czy później nastąpi wszędzie taka robotyzacja doju. Nie wiadomo, jaka będzie przyszłość nasza tutaj polskiego, w ogóle rolnictwa w Europie.
Nie wykluczam, że po drugiej stronie jest możliwość powstania miejsca czy postawienia trzeciego robota, a, a gdzieś będzie potrzeba, potrzeba wybudowania nowego obiektu dla jałowizny, dla, dla jałówek, cielaków. Czas pokaże. Lada dzień będziemy wpuszczać tutaj zwierzęta, więc we wrześniu, kiedy będzie tutaj dni, siódma edycja Dni Farmy Mlecznej, będziemy już mieli jakieś doświadczenie z tymi robotami, z całą obsługą te, tego budynku. Wtedy będziemy mogli się, będę mógł podzielić się z Państwem swoimi uwagami, doświadczeniem, odpowiedzieć na pytania, jeżeli się takie narodzą. Więc jeszcze raz zapraszamy na tę imprezę.